Cześć! Jak zawsze co parę tygodni zobaczymy sobie, co tam wydarzyło się w świecie butów piłkarskich. Zapraszam.
Run.
Na początek zaczniemy od rzeczy dosyć krótkich, dlatego że minęło już trochę czasu i nie są może z perspektywy tego dnia tak istotne. Puma wypuściła zieloną swoją kolekcję korków, w której mieliśmy Ultra, które były przedmiotem przecieku już dosyć dawno temu i się nam opatrzały, i Future Z. Ta kolekcja zwie się Under the Lights Pack. I trzeba przyznać, że w obydwu przypadkach buty są piękne. Future Z, chociaż na początku nie wydawały mi się takie super, to im dłużej na nie patrzę, tym bardziej mi się podobają. New Balance wypuścił kolejną już, i to się troszeczkę staje nudne, specjalną edycję dla Mane, tym razem na jego 100. gol w Premier League. Ogólnie rzecz biorąc, buty dosyć podobne do, wydaje mi się, już wielu poprzednich edycji, więc tylko tak czysto z kronikarskiego obowiązku o tym wspominam. Sprawa też troszeczkę niższej wagi to specjalna edycja Tiempo Legend 9 w kolorystyce, i tu trzeba powiedzieć tej z kolekcji czarno-niebieskiej, troszeczkę tylko odmienione, wykonane przez firmę Eleven Team Sports, czyli sklep, który my ostatnio reklamujemy, no i też trzeba sobie powiedzieć największy sklep w Niemczech i chyba tylko tam te buty są dostępne. Ogólnie rzecz biorąc, chyba idzie je kupić, natomiast skala przeróbki jest dosyć niewielka, też kronikarski obowiązek. I to, co troszeczkę ciekawsze, to Puma Ultra w specjalnej edycji na 100. występ Griezmanna w roli kapitana reprezentacji Francji. I tutaj mamy oczywiście Ultra odmienione w specjalny sposób. I ciekawostką jest to, że nie jest to but stworzony przez Pumę od A do Z, tylko po prostu oddany jakiemuś artyście po to, żeby on sobie to pomalował. Ogólnie rzecz biorąc, cały ten segment rynku, gdzie ktoś maluje na butach, to jest fajne, natomiast czy tutaj marka powinna oddawać gościowi, który maluje, to się wydaje być trochę takim zejściem do dosyć niskiego poziomu. Przechodzimy do rzeczy większych, do ostatnich premier. Adidas wypuścił nową kolekcję korków, zwie się ona White Spark Pack, czyli biała iskra. Faktycznie kolekcja jest biała z domieszką czerwonego, każdy model idzie w niemal podobnym schemacie kolorystycznym, jest tam też troszeczkę szarości. Ogólnie rzecz biorąc, w momencie kiedy były to przecieki, buty wydawały mi się troszeczkę bardziej interesujące. Teraz kiedy wyszły gdzieś tak mentalnie, myślę, że to jest tak jak jedna z wielu kolejnych kolekcji. O ile ogólnie rzecz biorąc korki białe wyglądają zazwyczaj fajnie, to nie wiem, może przez pryzmat tego, że ostatnio Adidas wypuścił buty, które mi się zdecydowanie bardziej podobały, tu mowa o poprzedniej kolekcji, tej bardzo kolorowej, o której mówiłem w poprzednim korkociągu, jak i o specjalnej edycji Mbappe, do której sobie jeszcze dojdziemy, no to te jakoś tak wielkich emocji nie budzą, chociaż tu muszę też powiedzieć, że jedne z nich zamówiłem sobie X-y Speedflow.1 i tu moglibyście się zdziwić, bo to jest but, który najbardziej się rozwala spośród butów takich, powiedzmy, chociażby Jeśli chodzi o przestrzeń medialną, gdzie zawodnicy mówią o swoich butach, to żaden inny jeszcze tak często nie był wrzucony na wszelakie Instastory jak Speedflow.1. Tym niemniej, chciałem coś sobie kupić, akurat to było w moim rozmiarze, więc ograniczyłem się tylko do tego jednego modelu. Tak czy siak w końcu bym sobie musiał kupić, natomiast wiem, że zdecydowanie bardziej interesują mnie plusy, których w rozmiarze moim nie było. Więc mówię, ok, to kupię w tej kolekcji, która jakoś ujdzie T.1, podczas żeby kupując plusy sprawić sobie większą przyjemność. Ma sens? No jakiś tam ma sens. Oczywiście, jak dojdą, to się Wam pochwalę. Jeśli chodzi o wielkich graczy, Nike wypuściło nową kolekcję, kolekcję fioletową, która już była przeciekiem dosyć dawno temu, też Wam je bodajże pokazywałem w poprzednim korkociągu. No i tutaj sprawę mamy następującą. W ogóle ciekawe jest to, że w takiej komunikacji tak jakby sklepów czy mediów takich, które tam są PR-owym, super, supem ogłoszeniowym koncernów, wychodzi na to, że jakoś wielce komunikowane są tylko Mercuriale i Phantom, podczas gdy Tiempo jakoś zniknęły. A z drugiej strony te Tiempo gdzieś tam w świecie w sklepach są dostępne, więc w ogóle dosyć ciekawa sprawa. Kolekcja oczywiście bardzo podobna, tu akurat nie mam. Wielu przypomina Vapory dziewiątki, oczywista sprawa, które tutaj są kolorystycznym nawiązaniem. Również to można nie pamiętać, ale Maestri wyszły w tego typu kolorystyce. Była to trzecia generacja Maestri, która nie była jakoś szczególnie udana. To może dlatego. Szczerze Wam powiem, że Mercuriale w ogóle jakoś tam mnie nie za bardzo interesują. Phantom GT2, chociaż są butem bardzo kiepskim jakościowo moim zdaniem, to jakoś tutaj z tą szarością dosyć ciekawie to wygląda. No i w ogóle Tiempo Legend 9, jak dla mnie bardzo urodziwe. Natomiast trzeba sobie przyznać, że ogólnie kolekcja jakoś nie porywa. No i też powiedzmy sobie szczerze, Nike zdecydowanie obniżyło częstotliwość wypuszczania modeli. Adidas też, ale Nike szczególnie. No i jakby zwiększa się istota tego, żeby ten but wyglądał ładnie. Więc no to, że to jest tak średnio, no jakościowo w ogóle buty Nike są teraz bardzo kiepskie, no jakoś nie poprawia odbioru. Okej, może skończymy w końcu narzekanie. Zobaczmy, co tutaj kolejne było. A, tu możemy nie narzekać. Adidas wypuścił kolejną specjalną edycję Paula Pogby. Paula Pogby, gościa, który jeśli chodzi o tepy, póki się nie związał z Adidasem, był mega tematem. To, co Pogba często grał, trenował w Juventusie w starych korkach. Często trenował w jakichś wybranych, limitowanych edycjach, które my byśmy powiedzieli, że fajne. I Pogba też musiał wiedzieć, że fajne. Po prostu Pogba jest tepowym świrem. Pamiętacie Magisty? Magista Obra, które w ogóle były jak flaga Francji. Po prostu marki, czy też ludzie robiący normalnie buty dla zawodników w tych małych manufakturach, widząc takiego gościa, stwierdzili, pff, on jest fajny, damy mu, zrobimy mu coś specjalnego. No i był temat. A odkąd Pogba związał się z Adidasem, szczerze powiem, no Kolekcje są wręcz słabe. Aż tu nadeszła ta nowa kolekcja. Specjalna edycja butów Predatory, które są dostępne w wersji .1 i plusowej, zrobione ze Stellą McCartney, która jest tam, no przewija się jako kolaboracja Adidasa, z tego co wiem, to jest jakaś pani bardziej związana z takim chyba segmentem fashion. To nie jest istotne. Tak samo jak nie jest istotne to, że buty są, jeśli chodzi o ideę, związane jakoś z wegetarianizmem czy wegaństwem. Szczerze, jem mięsko, więc tutaj się nie wypowiem jakoś szczególnie. Były wypuszczone ogólnie w dzień weganizmu. Dokładnie ta data była. I to w zasadzie ta cała Stella, ten cały weganizm jest mało istotne. Dla mnie z korkowego punktu widzenia istotne jest to, że buty są bardzo ładne. Bardzo mi się podobają. Ogólnie trafiają też troszeczkę w to, co Adidas zrobił niedawno z pełną kolekcją, czyli biel i multikolorowość. Dodatkowo tutaj ten design. Piękne. Piękne to może być w ogóle naprawdę w czołówce tej generacji Predatorów, jak dla mnie, jeśli chodzi o wygląd. W końcu Pogba ma fajne korki. Super. Jeszcze innym tematem dosyć istotnym jest nowa generacja Nike Premier, która wyszła w kolorystyce klasycznej SD.com, czyli czarno, teraz białej czy srebrnej. Widzicie to na zdjęciach. No cóż, but przeszedł drobne zmiany, jak to często bywa. I widać już w designie tego buta, że Nike, tak jak to miało w zwyczaju, nawiązuje w fajny sposób do przeszłości i tym razem nawiązało do, no właśnie, do kogo? Ja zadałem to pytanie. Do Tiempo Ronaldinho, tak? Czyli w zasadzie modelu, który później zwał się już stricte Ronaldinho, Ronaldinho Dois. Kiedy wyszła ta pierwsza generacja, mówiło się o nich Tiempo Ronaldinho. No i tutaj widzimy tym takim elementem, przeszyciem słosza na końcu, że to faktycznie ma sens. Ten but myślę, że niezmiennie jest dobry jakościowo, tani, wykonany solidnie, więc zapewne będę polecał. Jeśli będę miał już je w swoich rękach, będę chciał jak najbardziej zdobyć, żeby Wam pokazać. Natomiast pojawiły się premiery trzeciej generacji. Pojawiły się też Superfly w specjalnej edycji Mbappe. Ta edycja zwie się Flames, Mbappe Flames, czyli Mbappe płomieniem. Nie przepadam za tymi Mercurialami, kolorystycznie spoko, może być, no natomiast to by było na tyle. Z ciekawych rzeczy, które Nike zrobiło, to piłka, wyszła oficjalnie piłka zimowa, czyli kolorowa dla Premier League. I o ile ten model jest ideowo kiepski, jest jakościowo kiepski, to wizualnie super. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda, fajny pomysł. Trochę w poważnej rzeczy, jaką jest piłka w ogóle ligi meczowa, no zabawili się, jest to trochę takie wyświrowane, ale mi się bardzo podoba. Jeśli chodzi o jakąś koncepcję tych bardzo głębokich rowków i tak dalej, jest no nie jest fajna, nie jest ciekawa. Grałem tą piłką, nie gra mi się nią dobrze. Poza tym ktoś z naszych polskich zawodników, z kim gadałem, mówił mi, że w klubie tam chyba mieli 20 ileś tych piłek, zostało 9. W każdej się psuje wentyl, więc nie polecam, ale design super. Jeszcze z trochę starszych rzeczy, Phantom GT o nazwie Shockwave, czyli ta specjalna taka zielonkawa edycja z tym wzorkiem, które jasne, że kojarzą wam się z Vaporami dziewiątkami w jednej z trzech kolorystyk, która w ogóle tworzyła pack specjalnej edycji. Pojawiły się, były takie, wyglądają może ciekawie, modelu nie polecam, więc w ten sposób to skomentuję. I jeszcze na koniec takich ostatnich premier wyszły już oficjalnie te specjalna edycja Adidasa na Ligę Mistrzów, gdzie mamy remake Predator Pulse i właśnie tam była drobna Ghosted, o dziwo nie Speedflow, tylko Ghosted w wersji nawiązującej stylistycznie i też konstrukcyjnie jak najbardziej do adizero 1. Adizero 1, które ja tutaj gdzieś ściągałem z półki. O. Kolory oczywiście inne, natomiast moi drodzy, obydwa buty są już nagrane, są już nawet gdzieś tam bardzo blisko montażu w Tepytalk, natomiast szczerze powiedziawszy, zacząłem montować zaległe odcinki, mam już nawet na kanale nieopublikowane, a do zrobienia coś około 20 odcinków było jeszcze zaległych na moim dysku, więc zanim to zobaczycie, to ho, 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 trochę minie. Więc wam trochę skomentuję. Pulsy fajne, jakościowo skóra spoko, po prostu jest to realnie puls. Natomiast Xy, jak najbardziej, jeśli tęsknicie za adizero, to możecie kupować. Jedyną różnicą jest podeszwa oczywiście. Bardzo, bardzo, bardzo wiernie odtworzone wszystko w tym bucie. Natomiast też trzeba sobie powiedzieć, ten but nawiązuje nie tyle do adizero, czy tylko do adizero Prime, bo wszelkie nierówności cholewki biorą się z Prime'ów. Z tym, że no oczywiście poprzez podeszwę ze Speedflow, która nie jest jakoś tam wyjątkowo leciutką, taką zgrabną podeszwą, koncepcja prime'owa, czyli lekkość wyjątkowo buta, tutaj jest zatracona akurat. Natomiast ogólnie fajne. Dobra, i teraz jeszcze kilka rzeczy takich, które uznałem za troszeczkę mniej ważne i będą też przecieki, które są super i wręcz będą to przecieki na skalę światową. Ale zacznijmy od butów Under Armour różowych, w których zagrał zawodnik Liverpoolu nazwiskiem Alexander Arnold. Był tu model CLone Magnetico Pro, który jest ciekawym modelem z uwagi na to, że tam mamy tą cholewkę skórzaną, bardzo gęsto poprzeszywaną. Jest to ciekawy but, natomiast but w kolorystyce różowej, co się wiąże nam oczywiście, jak to często bywa w butach różowych, z inicjatywami związanymi z rakiem i w tym wypadku jeszcze ze specjalną personalizacją w postaci imion dwóch cioć owego piłkarza, które wygrały walkę z rakiem. Więc tutaj fajna personalizacja, fajny kolor, fajny but, fajna inicjatywa. Ogólnie bardzo fajnie. Kolejna rzecz. Pojawiły się, znaczy inaczej, Nike wypuściło specjalne Vapor 14 dla Carli Lloyd, która jest no, znaną przez lata, i słusznie mówię przez lata, zawodniczką z Ameryki, na jej ostatni występ w kadrze narodowej. To są buty, które stylistycznie w ogóle nawiązują do Superfly wypuszczonych wcześniej na setną bramkę w reprezentacji. To widzicie, to powiązanie wam to pokazuję. Na butach umieszczono datę roku obecnego, jak i rok 85, który, ja właśnie tak się zdziwiłem, jest rokiem, w której ona w ogóle podobno pierwsza raz kopnęła piłkę. Co jest dosyć taką luźną teorią, natomiast tak czy siak, jeśli ktoś w roku 85 ma 5 lat, no to ja sorry, ale nie interesowałem się tą zawodniczką, ale o, to jest taki chyba Zlatan, kobiecy Zlatan, długowieczny, naprawdę, że dopiero teraz kończy grę w reprezentacji. Dobrze, dobrze. Co tu się jeszcze wydarzyło? Do ciekawych spraw idziemy. Będą Predator Edge, nowa generacja Predatorów, które wielokrotnie widzieliśmy na przeciekach. No i wiadomo już, że będzie taka niebieska kolorystyka. To jeden. Kolejne. Street Gato to jest model halówek Nike, który jest wzorowany w ogóle w swojej nowej odsłonie na Gato, które już wcześniej mieliśmy. Tutaj no, ciekawostką jest to, że to jest model złożony z bardzo wielu różnych materiałów. Wydaje mi się, że to jest specjalna edycja i właśnie teoretycznie one powinny już na rynku być. Natomiast na moment, kiedy ja to nagrywam, to ich nie ma. Więc nie wiem, jakie tutaj są losy. Jest to taka dosyć ciekawostka niszowa, powiedzmy. Nawet jeśli w Nike może być coś niszowego, no to jest. I tutaj niespodzianka. Mam kolejne zdjęcia Predator Pulse, remake'u Predator Pulse, który już widzieliście. Natomiast teraz wiemy, że jest to edycja EA Sports. I po raz pierwszy edycję EA Sports robi Adidas, bo przecież przez 3 edycje robiło to Nike. Widzicie te wszystkie poprzednie. Ostatnia Phantom Vision nie była zbyt, zbyt ciekawa. Natomiast EA Sports przenosi się do Adidasa. Chyba mamy pierwszy raz w historii taką sytuację, w której mielibyśmy tego typu transfer kolaboracji. Ciekawe. No, te pulsy jakby nie oszałamiają. To trzeba sobie powiedzieć, ja narzekałem na Vision w wykonaniu Adidasa, natomiast to w wykonaniu Nike, natomiast to, co tutaj Adidas wrzuca, no to nijak ma się w ogóle do tematu gier. No nijak, tak samo jak ta nowa FIFA, dla mnie też wciąż odgrzewany kotlet.
Dobra, i teraz na ekranach widzicie przecieki kolejnych edycji kolorystycznych ciekawych w Ultra, we Future Z już w nowej generacji. Bardzo, no bardzo ciekawie, niektóre stonowane, jedne takie trochę kapitańskie, marynarskie bym powiedział, ale pokazuję też Wam dwie kolorystyki kolejnej generacji Puma Ultra. I tutaj podziękowania dla mojego kolegi, którego nie wiem, czy chcę, żeby go wymieniać, więc nie wymienię, który to podesłał. Natomiast buty bardzo ciekawe. Fajnie to wygląda, jest to jak najbardziej w klimacie ultra, w klimacie takim bardzo minimalistycznym. Jest to but wyglądający trochę inaczej, tak trochę inaczej niż powiedzmy to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, to jaki jest standard speedboota, bo one mają jakąś taką inną formę, tak jak już Ultra, o czym wspominam, bo niedawno robiłem też tepytalk o jednej tam ze specjalnych kolorystyk. Bardzo ciekawe i bardzo, bardzo ładne kolorystyki, zarówno ta jaskrawa, jak i tak czarna, więc super i to jest coś, na co możemy patrzeć w przód, chociaż to na pewno rok 2022, bo też mamy przecieki na 22, gdzie jest jeszcze obecna kolorystyka Ultra. Dobra, i moi drodzy, taki mały teaser na koniec. Teaser w takiej postaci. Za jakiś tam czas zobaczycie sobie tepytalk o tym oto bucie, który po raz pierwszy Wam pokazuję. To jest prototyp Adidas Predator na w zasadzie rok bieżący w poziomie .2. Prototyp, który nigdy nie wyszedł, bo one tak nie wyglądają. Więc tutaj na więcej będziecie musieli poczekać do odcinka. Natomiast oto te buty, no jako w zasadzie pierwszy na świecie pokazuje, że coś takiego miało być. Dobra, to by było na tyle. Dzięki Wam za oglądanie. Na koniec konkurs. Z konkursem nie będziemy jakoś tam wielce świrowali. Ja sobie przejrzałem moje pudło z nagrodami i mamy tutaj ochraniacze na piszczele marki Select, które to są ochraniaczami bardzo lekkimi. I tutaj też mamy Fiberglass Extreme, czyli w tych ochraniaczach jest włókno szklane, które to włókno szklane no, znamy z podeszw Nike. Oczywiście, o, tutaj gdzieś są te wkręty. O to teraz, o, niech będzie. Z Nike ID moje wapory ósemki. Tak, ten materiał. Gdzieś on tutaj niby w tych ochraniaczach jest, więc myślę, że bardzo fajna rzecz. Co należy zrobić? Należy po prostu, idźmy takim tam trywializmem YouTube'owym, tym razem nie będę wymyślał. Skomentuj w jaki tylkokolwiek sposób chcesz i daj lajka pod filmem. I to by było na tyle. Osoba, <coughs> po prostu wybiorę jedną z osób, która te ochraniacze dostanie. To by było na tyle. Jeśli masz coś do powiedzenia na temat butów, o których mówiliśmy, na temat po prostu tych, może nie kolorystyk, ale generacji, chciałbyś się wypowiedzieć o tej jakości, to gorąco zawsze zachęcam, to jest bardzo istotne, zarówno pod filmami z serii tepytalk, tak jak pod korkociągiem. Przekaż swoje opinie, bo to naprawdę, tak jak widzisz, że czasem wplatam, że jakiś piłkarz coś tam mi powiedział, to są fajne, realne wrażenia z tego, w jaki sposób sprzęcie użytkuje i on się sprawuje i dzięki temu pomagasz każdemu oglądającemu, który być może czymś tam jest zainteresowany.
To by było na tyle. Dzięki Wam za oglądanie kolejnego odcinka Korkociągu i do następnego albo do jakiegoś innego materiału. Trzymajcie się.